Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie. Dziś porozmawiamy o cierpliwości, o tym, jak jest to najważniejszy czynnik skutecznego nie tylko manifestowania w prawie przyciągania, ale przede wszystkim też skuteczny czynnik naszego rozwoju osobistego i duchowego. Ale kochani, zanim przejdę do tego tematu, chciałam Wam z całego serca podziękować za tak przepiękny feedback odnośnie moich filmów, odnośnie mojej pracy przede wszystkim. Kochani, to jak piszecie do mnie, w jaki sposób moje filmy wpływają na poprawę jakości waszego życia, nie przestanie mnie chyba nigdy zadziwiać. Kochani, pamiętajcie, ja przede wszystkim jestem tylko znakiem, który, latarnią waszą, która pomoże wam odnaleźć właściwy kurs do waszego portu, do waszego szczęśliwego życia. Jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za wszystko. Pamiętajcie proszę, jeśli ktoś napisał maila na adres mailowy Klinika Duszy, kochani, nie mam dostępu w tej chwili do tego maila. Jeszcze raz proszę, wyślijcie adres, wyślijcie maila na mój prywatny adres mailowy. Zamieszczę go oczywiście w opisie filmu. Kochani, dziś temat o cierpliwości. Ręka do góry, kto nie jest cierpliwy w procesie manifestowania, kto nie jest cierpliwy w procesie rozwoju duchowego. Pewnie większość z Was podniesie w tej chwili rękę do góry i powie, ja już bym chciał, chciała, żeby to już coś, to co sobie wymarzyłem, wymarzyłam, było ze mną, żeby ten rozwój się już zakończył, żebym nareszcie osiągnęła to swoje, tą swoją wymarzoną wizję mnie samej, mnie samego. Kochani, tymczasem cierpliwość to jest najważniejszy czynnik, który musicie opanować w trakcie waszej drogi, w trakcie waszego manifestowania, czy to życia, czy czegokolwiek sobie marzycie w, o, osiągnąć, przyciągnąć do waszego życia. Dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ cierpliwość równa się wiara. Ja jeszcze raz posłużę się e, wstążką, żeby Wam dokładniej opisać, dlaczego ta cierpliwość jest taka ważna. Pamiętajcie, cierpliwość to wiara. Wiara, że ja osiągnę to, co sobie wymarzyłam, wymarzyłem, że ja przyciągnę to do swojego życia i widzenie tylko i wyłącznie tej wersji siebie, tego, tej wersji marzenia, które chcę osiągnąć. A wszystko dzieje się w odpowiednim czasie, w odpowiednim tempie.
w odpowiednim sposób dla mnie, ponieważ ja na ten moment jestem w takim, a nie innym stanie, wibruję takimi wibracjami, a nie innymi. Jeżeli coś w Waszym życiu się jeszcze nie pojawiło, to nie powinno być dla Was znakiem, że, że tego nie osiągniecie. Nie, wręcz przeciwnie. To powinien być dla Was znak, że musicie jeszcze popracować nad swoimi emocjami. Najwidoczniej nie są ono, one wystarczające do tego, aby przyciągnąć to, o czym sobie, co sobie zamarzyliście, co sobie wymyśliliście. To jest tylko i wyłącznie sygnał do tego, żeby się nie poddawać, tylko pozwolić swoim myślom napędzać coraz bardziej emocje, ponieważ kto najlepiej manifestuje, kto najlepiej się zmienia, ten, kto widzi swój cel, nie poddaje się, ignoruje rzeczywistość, która go otacza dookoła, idzie w zaparte do tego swojego marzenia i wierzy, że to marzenie zaraz, lada moment się spełni. Spełni się wtedy, kiedy będę na nie gotowy. A kiedy będę na nie gotowy? Kiedy będę miał, miała odpowiedni poziom emocji, uczuć w sobie. Czyli dorównam do mojego marzenia emocjonalnie. Jeszcze raz przypominam, to jesteśmy my z naszymi emocjami, naszymi marzeniami. To jest nasze marzenie. Tak? My musimy się połączyć z nim emocjonalnie. Musimy czuć, już dzisiaj czuć się bogaci, już dzisiaj czuć, jak to jest posiadać ogromne bogactwo, o którym marzymy. Już dzisiaj czuć, jak to jest posiadać wymarzonego partnera, stać się tym wymarzonym partnerem dla siebie samych już dzisiaj. Wtedy łączymy się, ta wstążka jest naszymi emocjami, przypominam, naszymi uczuciami, naszymi wibracjami. Wtedy łączymy się emocjonalnie z naszym marzeniem i powoli, codziennie, coraz bardziej zbliżamy się do naszego marzenia. Pamiętajcie, że warunek jest taki, aby nigdy nie wątpić, ponieważ gdy zwątpicie, wszystko się cofnie. Musicie zacząć wtedy od nowa. Jeszcze raz wzbudzić w sobie emocje, te uczucia, które będą Wam towarzyszyły, gdy się już, gdy Wasze marzenie się spełni. I jeszcze raz zaczynać od nowa. Cierpliwość jest właśnie po to, żebyście uświadomili sobie, że wasze uczucia muszą być jeszcze mocniejsze. Najwidoczniej nie są jeszcze wystarczające, żeby wasze marzenie się zamanifestowało. Więc jest to sygnał do tego, żeby jeszcze nad sobą popracować, co nie znaczy, że robicie coś źle. To znaczy, że może jest jeszcze jakaś mała blokada, którą trzeba pokonać. To wszystko prowadzi was do rozwoju, do tego, żebyście się, żebyście się stali najlepszą wersją was samych. Wersją, która będzie gotowa na to najpiękniejsze marzenie.
Nie ma w tym nic kompletnie złego. Musicie być tylko cierpliwi i wierzyć, że jesteście odpowiednio prowadzeni do waszego marzenia. Nie wątpić i zawsze utrzymywać wasze marzenie przed waszymi oczami. I przede wszystkim cały czas być wewnątrz siebie, skupionym na swoich uczuciach, na swoich emocjach, ponieważ one są waszym drogowskazem do tego, czy idziecie w dobrym kierunku. A jak cierpliwość, a jakie znaczenie cierpliwość ma w procesie rozwoju duchowego i osobistego? Dokładnie taki sam jak w procesie manifestowania waszego wymarzonego życia czy jakiegoś wymarzonego elementu waszego życia. Cierpliwość to umiejętność zawierzenia w proces, w drogę, w której, na której się znajdujecie. To umiejętność zawierzenia, że wszechświat daje Wam na ten moment do przerobienia, pokazuje Wam, co jest do przerobienia, to, na co jesteście gotowi, co jesteście w stanie udźwignąć. Ja, jeśli oglądacie moje filmy, wiecie, że uwielbiam porównywać rozwój duchowy do obierania cebuli, kiedy te górne, największe warstwy to takie nasze największe blokady, największe traumy, przy nich zawsze najwięcej się uwalnia i najwięcej płaczemy. Natomiast te mniejsze warstwy idą już o wiele łatwiej. Jesteśmy już przyzwyczajeni, wiemy, wiemy, z czym mamy do czynienia. I tak samo jest z Wami. Każdy, na każdym etapie Waszego rozwoju duchowego jesteście coraz silniejsi, jesteście na coraz wyższym etapie rozwoju, jesteście na coraz bardziej pozytywnie nastawieni. Jesteście przede wszystkim coraz bliżej waszego wymarzonego ja, waszej wymarzonej wersji siebie, waszej prawdziwej, idealnej wersji siebie. Dlatego cierpliwość i zawierzenie, że jesteście na dro- dobrej drodze, że jesteście prawidłowo prowadzeni, że jest Wam dawane to, co jesteście w stanie udźwignąć, przerobić i puścić, to jest podstawa rozwoju osobistego i rozwoju duchowego. Kochani, cudownej, cudownej drogi do siebie. Ogromu cierpliwości, ogromu wyrozumiałości i wiary w siebie i we wszechświat, że zawsze stoi za waszymi plecami, że zawsze dostaniecie wsparcie i że przede wszystkim dostajecie to, na co w tej chwili jesteście gotowi. Kochani, cudownego czasu ze sobą. Dziękuję Wam serdecznie. Buziaki.